Obliczenia procentowe. Zapraszam na kolejny odcinek. Dzisiejszym tematem będą podwyżki. Nauczymy się wykorzystywać obliczenia procentowe w sytuacji podwyżki i będziemy rozwiązywać zadania z wielokrotną podwyżką. To są nasze cele lekcji na dzisiaj. Kiedy mówimy o podwyżkach, po pierwsze, kiedy mówimy o cenach i kiedy cena wzrosła o ileś tam procent, albo mówimy też o innych wielkościach i te wielkości wzrosły o, i to jest jakaś podana liczba, o ileś procent. Zobaczmy na przykładzie. Na przykład cena początkowa wynosi dwieście trzydzieści złotych. Jaka będzie nowa cena po dziesięcioprocentowej podwyżce? Możemy to sobie wyobrazić w ten sposób, to co już potrafimy obliczać, to potrafimy procent z liczby. Jeśli policzymy dziesięć procent z dwustu trzydziestu, to obliczając to w pamięci, to jest dwadzieścia trzy, to teraz ta nowa cena, to mamy do starej ceny dodajemy tę kwotę podwyżki, czyli dwieście trzydzieści dodać dwadzieścia trzy, a razem mamy dwieście pięćdziesiąt trzy złote. Zobaczmy na obrazku, jak to będzie wyglądało. Narysujmy sobie pudełko i e, będzie ono oznaczało tę cenę początkową, czyli dwieście trzydzieści złotych. Teraz dziesięć procent z tej kwoty dodajemy do naszej ceny, czyli dorysowujemy do początkowego pudełka te dziesięć procent i pytanie jest, ile będzie wynosiła nowa cena. Skoro dziesięć procent to jest dwadzieścia trzy złote, dodajemy, dokładamy dwadzieścia trzy złote do ceny początkowej, a razem mamy dwieście trzydzieści dodać dwadzieścia trzy, dwieście pięćdziesiąt trzy złote. Gdybyśmy zaczęli to o tej, tej podobnej sytuacji myśleć, ale nie, o, nie zaczynając od konkretnej ceny, tylko oznaczając jako początkową cenę, że wynosi ona x, jest to naszą jakąś niewiadomą, jaka będzie nowa cena po dziesięcioprocentowej podwyżce. Obrazek mamy ten sam, czyli chcemy podwyżkę mieć o dziesięć procent z x, z tej naszej niewiadomej. dziesięć procent mówiliśmy sobie, że możemy zamienić na ułamek. Ile procent, tyle setnych, czyli dziesięć procent to będzie dziesięć setnych, czyli jedna dziesiąta i z zamieniamy na mnożenie. Chcemy liczyć procent z liczby, zamieniamy na mnożenie. Czyli kwota podwyżki w tej sytuacji będzie wynosiła jedna dziesiąta x. Czyli nowa cena do x, do tej ceny początkowej dodajemy jedną dziesiątą x, a razem będziemy mieć jeden i jedna dziesiąta x. Gdy myślimy o podwyżce, to myślimy o tym, że cena nam wzrosła o ileś procent. I gdybyśmy patrzyli na to bez obliczeń procentowych, tylko że cena wzrosła pewną kwotę, to odpowiada to dodawaniu.
Wygodnie przy obliczeniach procentowych, przy, o, przy myśleniu o podwyżkach, zmienić tutaj, przestawić się troszeczkę na inne, inne działanie. Zobaczmy, teraz to odpowiada, podwyżka o dziesięć procent odpowiada pomnożeniu ceny początkowej przez liczbę jeden przecinek jeden. Czyli tak naprawdę teraz ta nowa kwota możemy myśleć nie o dodawaniu, tylko o mnożeniu. I to podejście, ta zmiana myślenia, przejście z dodawania na mnożenie bardzo nam ułatwi rozwiązywanie różnych zadań. Czyli jeśli myślimy o podwyżce o dziesięć procent, ta dziesiątka nam się pojawia po przecinku, tak? Byśmy dodali tą jedną dziesiątą. Czyli na naszym obrazku będzie wyglądał w ten sposób, że nowa cena będzie wynosiła jeden przecinek jeden x. To spróbujmy w tym myśleniu o, o podwyżce jako o mnożeniu przez pewną liczbę zobaczyć, ile będą wynosiły nowe, nowe kwoty. Jeśli cena początkowa wynosi x, a podwyżka będzie o dwadzieścia procent, to nowa cena to mamy jeden przecinek dwa x. Tutaj te dwadzieścia setnych, dwie dziesiąte pojawiają się po przecinku. A jeśli cena, jeśli podwyżka będzie o czterdzieści procent, to nowa cena będzie wynosiła jeden przecinek cztery x, czyli pomnożymy x przez jeden przecinek cztery. A jeśli podwyżka będzie wynosiła czterdzieści siedem procent, ile procent, tyle setnych, czyli powinna nam się pojawić dodatkowe czterdzieści siedem setnych, czyli nowa cena będzie wynosiła jeden przecinek czterdzieści siedem razy x. A jeśli cena, to musimy troszeczkę uważać, będzie wzrośnie o sto procent, no to będziemy mieć dwa x, do x dodajemy x, więc teraz mamy dwa x, czyli do tej jakby jedynki dodajemy jeszcze jedną jedynkę, mamy dwa. Zobaczmy, jak to będzie wyglądało na obrazku. Jeśli sobie narysujemy pudełko odnoszące się do ceny początkowej, to jest nasze x i to jest nasze sto procent. I cena nam wzrośnie o sto procent, czyli dorysujemy kolejne takie pudełko, znów mamy x, czyli mamy dwa x, nowa, nowa cena. Jeśli cena rośnie o więcej niż sto procent, musimy zachować czujność i tutaj uważać, że ta liczba, przez którą mnożymy, to nie zmienia się tylko to, co jest po przecinku, ale też musimy uwzględnić tę liczbę, która jeszcze jest przed. A jeśli cena początkowa wyniesie x, ale cena będzie, podwyżka będzie wynosiła sto trzydzieści procent, czyli tutaj musimy właśnie uważać, bo mamy podwyżkę o więcej niż sto procent, to co nam się pojawi? dwa przecinek trzy x. sto trzydzieści procent to jest inaczej ile procent, tyle setnych, sto trzydzieści setnych, czyli to jest jeden i trzydzieści setnych, czyli do x dodajemy, do, do jedynki dodajemy jeden przecinek trzy razy mamy dwa przecinek trzy. Czyli jeszcze raz podsumujmy to sobie. Jeśli chcemy obliczyć nową cenę po podwyżce, myślmy o tym jak o mnożeniu. Będzie nam dużo łatwiej przy rozwiązywaniu zadań.
Oczywiście te podwyżki mogą nie dotyczyć tylko, nie, do, nie muszą dotyczyć tylko cen, ale też mogą, i mogą dotyczyć innych wielkości. Na przykład liczba sprzedanych aut w miesiącu styczniu wyniosła N, sprzedaż w lutym wzrosła o dziesięć procent. Ile sprzedano aut w miesiącu lutym? Jeśli myślimy o tym, o podwyżce, że coś nam wzrosło ileś procent, to myślimy sobie o mnożeniu, czyli mamy jeden przecinek jeden razy N. Ta cena początkowa, liczba sprzedanych aut wyniosła N. Podobnie możemy odnieść to do ceny netto i ceny brutto. Cena netto to jest cena bez podatku, a cena brutto to jest cena z podatkiem. Na przykład jeśli podatek wynosi dwadzieścia trzy procent, to cena z podatkiem, jeśli cena netto wynosi X, to cena brutto wynosi jeden przecinek dwadzieścia trzy setne X. To dwadzieścia trzy, ta, ten podatek to jest dwadzieścia trzy procent tej ceny, może być ceny początkowej, ceny netto i dodajemy do ceny netto kwotę podatku, dostajemy razem cenę brutto. No to czas na zadania. Zobaczmy na ćwiczenie pierwsze. Cena pewnego towaru wynosi sto dwadzieścia pięć złotych. Jaka będzie nowa cena po pięcioprocentowej podwyżce? Zróbmy sobie obrazek. Najpierw zaznaczmy sobie pudełko z ceną początkową sto dwadzieścia pięć złotych i dołożymy pięć procent tej ceny naszej początkowej. Obliczmy pięć procent ze stu dwudziestu pięciu. Możemy to w pamięci policzyć. Najpierw obliczamy dziesięć procent ze stu dwudziestu pięciu to jest dwanaście przecinek pięćdziesiąt. Dzielimy po prostu przez dziesięć, to jest jedna dziesiąta. I żeby policzyć pięć procent, to musimy podzielić przez dwa. Czyli pięć procent ze stu dwudziestu pięciu to jest dwanaście przecinek pięćdziesiąt setnych. Podzielić przez dwa to mamy sześć złotych dwadzieścia pięć groszy. Możemy w pamięci to obliczenia procentowe wykonać. Czyli nowa cena to będzie sto dwadzieścia pięć złotych, dodać sześć dwadzieścia pięć, a razem mamy sto trzydzieści jeden złotych i dwadzieścia pięć groszy. Możemy przejść do ćwiczenia drugiego. Cena pewnego towaru po trzydziestoprocentowej podwyżce wynosi sto siedemnaście złotych. Jaka była cena początkowa tego towaru? Rozwiążemy sobie to zadanie na trzy sposoby. Najpierw ułożymy równanie, drugie ułożymy równanie na podstawie rysunku, czyli odwołamy się do definicji ułamka, to co robiliśmy już wcześniej, i wykorzystamy obliczenia pamięciowe. Takie trzy strategie rachunkowe tutaj chcę przedstawić w tym zadaniu. Oznaczmy sobie cenę początkową x, bo tej ceny nie znamy. No i teraz cena po podwyżce. Powiedzieliśmy sobie, że o podwyżkach możemy myśleć jak o mnożeniu, ponieważ cena tego towaru wzrosła o trzydzieści procent, czyli mamy, możemy myśleć, ta nowa cena to jest jeden przecinek trzy razy x, jeden i trzy dziesiąte x.
Czyli nasze równanie będzie wyglądało w ten sposób. Z jednej strony wyrazimy sobie tę nową cenę jako za pomocą ceny początkowej, czyli mamy jeden przecinek trzy x, a z drugiej strony wiemy, że ta kwota wynosi sto siedemnaście, więc mamy ułożone równanie. Co to, co nam tutaj przeszkadza, to to, co stoi przy x, czyli jeden przecinek trzy. Skoro mamy mnożenie, musimy podzielić obie strony tego równania przez jeden przecinek trzy. To dzielimy. To oczywiście będziemy mieć x. Zapiszmy to sobie w postaci ułamka. sto siedemnaście podzielić przez jeden przecinek trzy. Spróbujmy to wykonać te rachunki bez posługiwania się kalkulatorem. Tak naprawdę chcemy podzielić sto siedemnaście przez trzynaście. Pytanie, czy to sto siedemnaście się dzieli przez trzynaście? Wiemy, że sto trzydzieści. Jak szukamy jakiejś bliskiej liczby, która z, liczby, która jest bliska stu siedemnastu, sto siedemnaście, a która jest wielokrotnością trzynastki. sto trzydzieści to wiemy, że to jest trzynaście razy dziesięć. Jak od stu trzydziestu odejmiemy trzynaście, sto trzydzieści odjąć dziesięć to jest sto dwadzieścia, odjąć trzy to mamy sto siedemnaście, czyli widać, że sto siedemnaście jest wielokrotnością trzynastki, to jest trzynaście razy dziewięć, tak? Czyli możemy, widać, że te dwie liczby nam się skrócą tutaj. Możemy sobie, ponieważ nam przeszkadza ten przecinek w mianowniku, możemy sobie pomnożyć licznik i mianownik przez dziesięć. Mamy sto siedemnaście razy dziesięć, a w mianowniku pojawi nam się jeden przecinek trzy razy dziesięć, przesuwamy przecinek, czyli trzynastka. I teraz możemy skracać. Specjalnie nie wykonuję tego mnożenia w liczniku na górze ułamka, żeby te rachunki były, te liczby były mniejsze. No to skracamy, dzielimy przez trzynaście. Oczywiście w mianowniku pojawi nam się trzynaście podzielić przez trzynaście jedynka, a sto siedemnaście podzielić na trzynaście to jest dziewięć i dziewięć razy dziesięć mamy dziewięćdziesiąt. Czyli cena początkowa tego towaru wyniosła dziewięćdziesiąt. Możemy zapisać odpowiedź. To była pierwsza strategia, czyli ułożyliśmy równanie. Druga strategia będzie polegała na wykonaniu rysunku. Zróbmy sobie tak. Zaczynamy od narysowania ceny początkowej, ponieważ my jej nie znamy, wiemy, że ona wynosi x. Musimy dołożyć tę kwotę podwyżki, czyli to będzie trzydzieści procent, więc razem mamy sto trzydzieści procent. Ta cena początkowa x wynosiła sto procent, dołożyliśmy trzydzieści procent, razem mamy sto trzydzieści procent. I wiemy, że w takim razie sto trzydzieści procent x to będzie sto siedemnaście. Zapiszmy to sobie. Za pomocą ułamka mamy teraz sto siedemnaście do x równa się sto trzydzieści procent. Mamy taki ułamek.
sto siedemnaście do x będzie, ponieważ to jest nasza całość, jaka część całości będzie stanowiła to sto siedemnaście, to będzie wynosiło sto trzydzieści, sto trzydzieści procent. Możemy sobie zapisać, zamienić te procenty na ułamki, ile procent, tyle setnych, czyli mamy sto trzydzieści setnych i możemy sobie tutaj to skrócić. Zera nam się skracają, trzynaście przez dziesięć to będzie trzynaście dziesiątych, mamy jeden przecinek trzy. Możemy zostawić też przy ułamkach zwykłych. To równanie jest w postaci proporcji, możemy pomnożyć sobie przez x, przez, na, na, na krzyż, więc jak mamy sto siedemnaście przez x równa się trzynaście dziesiątych, możemy na krzyż trzynaście razy x równa się dziesięć razy sto siedemnaście. W takim razie dzielimy przez trzynaście, bo przez to, co stoi przy x, więc x równa się sto siedemnaście razy dziesięć przez trzynaście. I widać, że wróciliśmy do tej sytuacji, którą przy poprzedniej strategii. Możemy podzielić przez trzynaście. Więc trzynaście przez trzynaście jest jeden, sto siedemnaście przez trzynaście jest dziewięć i znów dostajemy x równa się dziewięć razy dziesięć, czyli dziewięćdziesiąt. I trzecia strategia, obliczenia pamięciowe. Możemy sobie zapisać w ten sposób. Wiemy, że sto siedemnaście to jest sto trzydzieści procent. sto siedemnaście złotych jest sto trzydzieści procent. Zobaczmy, czy możemy podzielić sobie te dwie liczby sto siedemnaście i sto trzydzieści przez tę samą liczbę. Czyli korzystamy tutaj z tego, z tej własności dotyczącej procentów, która mówi o tym, że one są proporcjonalne, te wielkości. Możemy podzielić przez trzynaście. sto siedemnaście przez trzynaście, już robiliśmy to dzisiaj kilka razy, więc to będzie dziewięć, a sto trzydzieści przez trzynaście to mamy dziesięć, czyli otrzymujemy, że dziesięć procent to jest dziewięć. No to żeby policzyć w tym momencie sto procent, trzeba pomnożyć te dwie liczby przez dziesięć. Dostaniemy, że dziewięć razy dziesięć jest dziewięćdziesiąt, jest sto procent. Czyli możemy wykorzystać sobie z obliczeń, obliczeń pamięciowych, dostajemy dokładnie te same wyniki. Możecie sobie wykorzystać tę strategię, która Wam bardziej odpowiada. No, ćwiczenie trzecie dotyczące podwyżek, dotyczące wielokrotnych podwyżek. Cena towaru w lutym w stosunku do ceny stycznia wzrosła o dziesięć procent, a w marcu w stosunku do lutego o dwadzieścia procent. Czy te podwyżki odpowiadają sytuacji, gdyby cena od razu wzrosła o trzydzieści procent? Czyli mamy dwie dwukrotne podwy-, mamy dwukrotną podwyżkę. Pierwszy raz cena wzrosła o dziesięć procent w stosunku do poprzedniego miesiąca, a następny raz o dwadzieścia procent w stosunku do poprzedniego miesiąca. Znów wykorzystamy podwyżkę jako myśleniu, myśleniu nowej, nowej cenie, jako o mnożeniu, tak będzie nam wygodniej.
Czyli mamy tak, cenę w styczniu, cenę w lutym i cenę w marcu. Nie wiemy, ile wynosiła cena w styczniu, więc możemy sobie oznaczyć jako x. Cena w lutym, ponieważ cena wzrosła o dziesięć procent, czyli myślimy to o tym jak o mnożeniu, czyli musimy pomnożyć x przez jeden przecinek jeden. Czyli cena w lutym to jest jeden i jedna dziesiąta x. A teraz musimy się zastanowić, ile będzie wynosiła cena w marcu. Powiedzmy sobie, że o podwyżkach myślimy jak o mnożeniu tej poprzedniej wielkości jako jeden przecinek i tutaj ta, ta wysokość, wielkość, wielkość podwyżki. Oczywiście jeśli ta wielkość podwyżki jest mniejsza niż sto procent, to się trzeba w tej drugiej sytuacji trzeba trochę bardziej uważać. Spróbujmy to sobie narysować. Jeśli cena początkowa wynosiła x i w styczniu cena podwyżka była o dziesięć procent, czyli odpowiada to mnożeniu przez jeden przecinek jeden, to cena w lutym mamy jeden przecinek jeden x, to teraz będziemy, mamy podwyżkę o dwadzieścia procent, więc odpowiada to pomnożeniu przez jeden przecinek dwa. To to już sobie powiedzieliśmy, tylko teraz mamy obrazek do tego. Więc musimy pomnożyć jeden przecinek jeden, to jest ta nasza cena początkowa dla tej podwyżki o dwadzieścia procent, przez jeden przecinek dwa. Te dwie liczby musimy, te dwie wielkości musimy przez siebie pomnożyć. Ja je połączyłam kreseczką, żeby pokazać, że one się nam ze sobą łączą. Więc wykonajmy, więc cena w marcu, możemy ją teraz sobie zapisać, będzie wynosiła jeden przecinek jeden razy jeden przecinek dwa x. Pomnóżmy sobie, ile to jest jeden i jedna dziesiąta razy jeden przecinek dwa. Oczywiście jak wykonamy te, te mnożenie, wykonamy w pamięci działania na ułamkach dziesiętnych. Możemy na moment zapomnieć o, tych, o mnożeniu ułamków. Jeszcze zapiszę sobie tę cenę w marcu, ile ona będzie wynosiła, czyli chcemy wymnożyć jeden przecinek jeden razy jeden przecinek dwa. Tu zmieniamy trochę kolejność, żeby nam to łatwo było tym, o tym myśleć. No to mnożymy. jedenaście razy dwanaście, ile to jest? Zróbmy to sobie po kawałku. Rozpiszmy sobie to, rozbijmy sobie dwunastkę jako dziesięć i dwa. Mamy jedenaście razy dziesięć to będzie sto dziesięć i drugi kawałek jedenaście razy dwa to będzie dwadzieścia dwa. Razem mamy sto dziesięć dodać dwadzieścia dwa to jest sto trzydzieści dwa. To możemy wrócić do naszych ułamków dziesiętnych. jeden przecinek jeden razy jeden przecinek dwa. Zapisujemy, że to jest sto trzydzieści dwa. I teraz musimy jeszcze umiejscowić przecinek, ponieważ po lewej stronie mamy jedno miejsce i jedno miejsce, razem dwa miejsca po przecinku, więc z prawej strony też będziemy mieć dwa miejsca po przecinku, więc przecinek będzie pomiędzy jedynką a trójką. I dostaliśmy jeden przecinek jeden razy jeden przecinek dwa wynosi jeden przecinek trzydzieści dwa.
Czyli cena w marcu w stosunku do ceny w styczniu wynosiła jeden przecinek trzydzieści dwa razy x. No i teraz na tej podstawie możemy sobie odpowiedzieć, czy ta podwyżka odpowiada sytuacji, by cena od razu wzrosła o trzydzieści procent. Gdybyśmy mieli przejść z ceny stycznia do ceny w marcu, to by to odpowiadało pomnożeniu przez jeden przecinek trzydzieści dwa, czyli de facto mamy wzrost o trzydzieści dwa procent. Czyli cena od stycznia do marca wzrosła o trzydzieści dwa procent. Czy te podwyżki odpowiadają sytuacji, gdyby cena od razu wzrosła o trzydzieści procent? Oczywiście nie, trzydzieści procent i trzydzieści dwa procent są dwie różne, dwie różne liczby. No dobrze, to w takim razie to są wszystkie ćwiczenia na, na dzisiaj. Podsumujmy w takim razie, co nam się udało zrobić. Nauczyliśmy się wykorzystywać obliczenia procentowe w sytuacji podwyżki i rozwiązywaliśmy zadania z wielokrotną podwyżką. Ten pierwszy punkt udało nam się zrealizować w dwóch sytuacjach. Jedna to była taka, kiedy była dana sytuacja, była dana cena początkowa, wysokość procentowa podwyżki i należało obliczyć cenę po podwyżce. I druga umiejętność, jaką ćwiczyliśmy, to żeby była dana cena po podwyżce, wysokość procentowa podwyżki i należało obliczyć cenę przed podwyżką. To są dwie takie sytuacje. I trzecia, bardzo ważna, to umiejętność rozwiązywania zadań z wielokrotną podwyżką. Gorąco zachęcam do tego, żeby korzystać z aktywnych metod nauki, a nie biernych. Te aktywne polegają na tym, że samodzielnie rozwiązujecie zadania. Od patrzenia, słuchania, to są te właśnie te bierne metody. Nikt jeszcze porządnie matematyki się nie nauczył, dlatego znajdziecie tutaj pod lekcją link do zadań, do samodzielnego rozwiązania do dzisiejszego tematu. Powodzenia!